Zagraliśmy w podróbkę, ja tym razem chciałam narysować Pokemona, jakiegoś prostego, słodkiego Jigglypuffa. Pokemona rysuje się dosyć łatwo, więc był to jeden z prostszych rysunków. I byłam z siebie bardzo zadowolona, ale chwilę potem dostałam przepiękną pracę tego ziomka chyba z Ricka i Mortiego. No i niestety, ale od razu wiedziałam, że zapomniałam już wszystko, co widziałam. Potem dostałam jakiegoś ptaka z igłą zamiast ogona, no i próbowałam go przerysować, a następnie konika i jakąś dziwną, przerażającą mordę. Dostałam też takiego słodkiego misia do góry nogami, no i na przykład grzyba. Jak wiadomo, w podróbce czasu jest coraz mniej i z każdym rysunkiem trzeba się bardziej śpieszyć i szybciej zapamiętywać. A ostatnie prace to już totalna klapa. A teraz sprawdźcie, co się stało z moim Jigglypuffem po tym, jak cała reszta próbowała go przerysować.
Morty!
Evron, narysowałeś najładniejszą pracę w życiu i ja ją zepsułam. Przepraszam.
To Evrona też.
Bardzo ładnie narysowałeś.
Dzięki, dzięki. WPATKA.
Ej, kliknijcie sobie, oczy zmienił to w pewnym momencie.
Creepy! Tak, on coś spojrzał gdzieś indziej.
Na mnie spojrzał.
Aha.
Ale dlaczego
Jest i Minecraft.
To będzie to knesik.
Ale ładnie, Blaszka. Mamy Blaszkę w teamie.
On z planszy wychodzi. O, Blaszka
O, jest dobrze.
Oj, nie będzie dobrze.
Co to jest?
Hollow Knight Silksong miał mieć dzisiaj datę premiery i nie ma.
Ale zobaczcie, jak Nathan ładnie przerysował.
Nathan, nawet fajnie zrobiłeś. Nathan, serio, serio, Nathan, bardzo dobrze ci wyszło. Naprawdę.
Dzięki.
Ojej.
Dobra, kucu.
Ale Nathan ogólnie jak chcesz sobie przyspieszyć, to screenshota.
Proszę bardzo.
Kucu, też możesz robić zdjęcia. Co to jest, Mateusz?
Ja dalej nie wiem, ja dalej nie pamiętam pracy. Dalej.
A to jest ta małpa.
A ja już wiem, co to
Małpka. To jest niedźwiedź.
Tak.
Ja pierdzielę.
Gównoszczur. Klasyczny gównoszczur.
Rysować policzki.
Co to za Pokémon?
Mega cute.
Jigglypuff.
Żółta kartka, ale oficjalna.
Czegoś takiego narysowane u góry.
Co ma dupę na mordzie?
Słuchajcie, dostaję tą pracę jako piątą i mówię tak, ale tam jest pewnie zajebisty królik na początku, że taki przeszedł, nie?
Ej, przynajmniej nie ma dupy na mordzie.
Przynajmniej nie ma dupy. Jaki słodki!
Ale zostało różowe do końca. Ona się na początku bardzo zepsuła, ale koniec jest spoko.